Dziś przedstawię wam historię człowieka, który mógł zapobiec drugiej wojnie światowej, ale to tylko jedna kwestia z jego fascynującego życiorysu. Podarował klucze do miasta złu. I to naprawdę złu. Paul von Hindenburg, człowiek, który urodził się w Poznaniu, a umarł w Ogrodzieńcu. Brzmi jak idealna trasa na wycieczkę z biurem podróży, prawda? Ale nie martwcie się, dziś nie będziemy zwiedzać. Opowiem wam o karierze, która była bardziej stabilna niż niemiecka gospodarka przed tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym rokiem. Wyobraźcie sobie, Prusy dziewiętnasty wiek. Mały Paul biega po uliczkach Poznania, jeszcze nie wiedząc, że pewnego dnia jego nazwisko stanie się synonimem wojskowej kariery. No dobra, może się domyślał. W końcu jego ojciec też był żołnierzem. Paul urodził się drugiego października tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku w Poznaniu, kiedy to miasto było częścią Prus. Jego ojciec, pruski oficer, przenosił rodzinę jak plik pieniędzy w portfelu. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku trafił do Głogowa, a w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku do Berlina. Dlaczego tak często się przeprowadzali? Cóż, pruscy oficerowie mieli dwa główne obowiązki: walczyć i zmieniać miejsce zamieszkania. W tamtych czasach stabilizacja to był mit. W wieku dwunastu lat Paul trafił do szkoły kadetów w Wahlstatt, czyli dzisiejszym Legnickim Polu. Po czterech latach przeniósł się do Berlina, gdzie dalej chodził do szkoły. Wiecie, że już jako nastolatek był bardziej zdyscyplinowany niż my, kiedy musimy wstać rano do roboty? W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku Hindenburg ukończył szkołę kadetów i rozpoczął swoją wojskową karierę. Miał dziewiętnaście lat, mundur i, jakbyście to dziś powiedzieli, dobrze rokującą przyszłość. Pierwszym testem była wojna prusko-austriacka, a dokładniej bitwa pod Sodową. Prusy wygrali dzięki lepszej strategii i, uwaga, karabinowi maszynowemu, który strzelał szybciej niż ty, piszący żenujące komentarze na portalach społecznościowych. Potem przyszła wojna francusko-pruska. Paul walczył w bitwie pod Sedanem w tysiąc osiemset siedemnastym roku, a po zwycięstwie pruskiej armii dostał Żelazny Krzyż. Po długiej wojskowej karierze Hindenburg w tysiąc dziewięćset jedenastym roku przyszedł na emeryturę, a los miał inne plany. Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, Paul wrócił na front jak gwiazda rocka na trasę koncertową z przytupem. Pod Tannenbergiem Hindenburg pokonał Rosjan, a to zwycięstwo uczyniło go bohaterem narodowym. Ludzie zaczęli go uwielbiać, a pruski rząd zrozumiał, że Paul to nie tylko dobry strateg, ale i świetny P R-owiec. Po wojnie Hindenburg na chwilę odszedł z polityki, ale w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku wrócił, tym razem jako kandydat na prezydenta Niemiec. Wygrał, bo ludzie widzieli w nim zastępczego cesarza. Był monarchistą, co w Republice trochę dziwnie wyglądało, ale kto by się tym przejmował. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Hindenburg mianował Hitlera kanclerzem. Pewnie myślał, że kontrolowanie Adolfa to będzie jak opieka nad psem. Tylko pies okazał się wilkiem.
Hindenburg zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, a po jego śmierci Hitler w pełni przejął władzę. Morał tej historii? Nigdy nie powierzaj losu kraju facetowi z dziwnym wąsem. Paul von Hindenburg to postać pełna sprzeczności, bohater dla jednych, winowajca dla innych. Ale jedno jest pewne, jego życie to doskonały przykład na to, że historia nie jest czarno-biała. Dzięki za uwagę, jeśli wam się podobało, zostawcie suba i walnij łapę w górę. A jeśli chcecie więcej takich historii, dajcie znać w komentarzach.